Znowu te skurcze.
Bo ciągle chodzisz na wysokich obcasach.
Bo regularnie biegam. Ale ty coś na to bierzesz.
Neomax Skurcz. Neomax Skurcz zawiera odpowiednią dawkę magnezu, a do tego jeszcze potas. Odkąd stosuję Neomax, skurcze mnie nie dotyczą.
Mimo że nosisz wysokie obcasy?
Mimo tego, że biegam.
Neomax Skurcz. Więcej niż magnes.
No kolego, taki mocny jesteś?
Mhm.
Taki szybki?
Tak.
Podobasz mi się. Sprawdzę, ile jesteś wart.
Samsung Galaxy S24 FE 5G sprawdzi się każdemu. Teraz do 50% taniej w ofercie z abonamentem.
No i elegancko, i sympatycznie, i nie można tak od razu.
Można, ale pan tak świetnie gra.
Publiczność za mną szaleje.
Klaszczą.
Spróbowaliby nie.
Przejdź do Play. Teraz Samsung Galaxy S24 FE 5G do 50% taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Czy zdarza ci się, że budzisz się i potrzebujesz większego pierścionka, szerszych spodni, luźniejszych butów? To może być przez wodę, wahania wagi, wystający brzuch, boczki, opuchnięte palce.
Sięgnij po Hydrominum. Hydrominum zawiera naturalne wyciągi roślinne wspomagające szybkie i skuteczne pozbycie się nadmiaru wody z organizmu.
Weź Hydrominum i poczuj się dobrze w swoim ciele. Wystarczy jedna tabletka dziennie.
Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Wyrusz z nami w nostalgiczną podróż i odkryj smaki lat 90. w Kauflandzie. Ptasie mleczko Wedla 12,99, a wszystkie oranżady marki Helena o pojemności 1,25 litra kup 3 z Kaufland Card, 3 dostaniesz gratis. Odwiedź nas w wybranych miastach, gdzie czeka na Ciebie mnóstwo atrakcji. Zabierz znajomych, rodzinę i poczuj klimat nostalgii. Widzimy się w Twoim Kauflandzie. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Zmiany alergiczne, atopowe zapalenie skóry, ukąszenie owadów. Sięgnij po Maxicortan. Silny lek z maksymalną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan szybko łagodzi pieczenie, swędzenie oraz likwiduje zaczerwienienie i wypryski na skórze.
Maxicortan. Jedno rozwiązanie na różne dolegliwości.
Maxicortan. Numer 1 na problemy skórne. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Na przykład do soboty. Wszystkie wafelki Prince Polo od 42 do 50 gramów. Tylko złoty 49 za opakowanie przy zakupie czterech. Oraz wszystkie kawy Dallmayr 500 gramów 35% taniej. Do tego wszystkie perfumy, wody toaletowe i wody perfumowane 2 plus 2 gratis. A papier toaletowy Queen Premium 10 rolek tylko 13,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Biedronka.